Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry, ja nazywam się Natalia Mazur, a moim gościem jest Piotr Michoń, ekonomista szczęścia, profesor Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, przyjechałeś do nas z miasta kompaktowego.
<laughs> No tak, Poznań jest bardzo miastem kompaktowym, jednym z najbardziej kompaktowych w Polsce. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Raport OECD mówi, że to dobrze.
No właśnie, bo miałam takie szczęście, taką okazję, mogłam przeczytać twój kolejny odcinek bloga, który jest też podcastem, Ekonomia Szczęścia. I w nim rozważasz taką kwestię, szczęśliwe sąsiedztwo, czy szczęśliwsi będziemy w miejscu, które jest tak kompaktowo zorganizowane, czy raczej w takiej miejscowości rozproszonej, przetykanej zielenią.
Mhm. Jakbym chciał tak szczerze do końca, szczegółowo odpowiedzieć, to powiedziałbym, to zależy. Ale oczywiście są badania. Są badania, możemy się na coś powołać. Świetne badanie zostało przeprowadzone, badanie porównawcze, w którym porównano dwa miasta. Jedno, które wielu z nas kojarzy się z południem, czyli greckie Saloniki, i drugie, które wielu z nas kojarzy się z północą, norweskie Oslo. I okazało się, że chociaż bardzo wiele podobieństw zauważono pomiędzy tymi dwoma miastami, to jednak jest coś, co te miasta bardzo różni. A mianowicie, o ile mieszkańcy Oslo chcieli mieszkać blisko zieleni, blisko parków, blisko lasów, blisko skwerów, o tyle mieszkańcy Salonik zdecydowanie bardziej chętnie wybierali miejsca, które były blisko kawiarni, klubów sportowych, różnego rodzaju placów, na których mogli się spotykać. Generalnie blisko życia towarzyskiego. I to jest coś, co mnie bardzo zaskoczyło, bo jak popatrzymy do literatury, to zawsze wskazuje się na to, że zieleń jest tym, czego ludzie chcą. Mi bliżej do Norwegów, ale każdy może mieć swoje.
Chyba generalnie tak myślę, że nam Polakom bliżej jest do Norwegów, to znaczy tutaj nie cytujesz akurat żadnych wyników badań, chociaż nie.
Nie, mamy wyniki badań.
Chociaż nie. Tak, są.
Są raporty, które Otodom tam od czasu do czasu wypuszcza. Bardzo interesujące aspekty są poruszane. I w jednym z tych raportów znaleźliśmy dane dotyczące tego, czego chcą Polacy, tak? Czego szukają. I już pomijam to, że 70% dorosłych Polaków marzy o domku z ogrodem. Ale najważniejsza rzecz, która nas, zdaniem Polaków, tak, uszczęśliwia, jeżeli chodzi o samo mieszkanie, to taras, ogród, przynajmniej balkon albo przynajmniej ściana pokryta bluszczem. Natomiast jeżeli chodzi o okolice, w których chcemy mieszkać, to przede wszystkim chcemy mieszkać w okolicy parków, lasów, terenów zielonych.
No tak, ale ja tutaj przeglądam taki wykres też z jednego z raportów Otodomu.
Mhm.
Właśnie dlatego na początku tak odruchowo stwierdziłam, że nie ma badań, które by to potwierdziły. No bo widzę w tym zestawieniu, że po prostu jesteśmy mega szczęśliwi i strasznie zadowoleni, jeżeli w pobliżu mamy paczkomat.
<laughs> Tak, to
To nie jest reklama, proszę Państwa. No po prostu tak wyszło, tak Polacy odpowiedzieli.
wszystko, co nam ułatwia życie, jest nam potrzebne, więc to jest coś, co na pewno istotnie wpływa. Natomiast tak zastanówmy się tak realnie, czy kiedy wybieram miejsce, w którym chciałbym zamieszkać, rzeczywiście jest to kryterium, którym się posłużę przy wyborze miejsca. Wydaje się, że wiele rzeczy takich jak paczkomaty, sklepy, komunikacja miejska, to jest coś, co powiedzmy sobie, brak tego sprawia, że czujemy się nieszczęśliwi. Ale kiedy to mamy, to wcale nie sprawia, że stajemy się szczęśliwsi. Tak? To jest takie, powiedzmy, jakbym to umieścił na skali, to by było takie od minus nieskończoności do zera. Natomiast jeżeli jest, no to tak powinno być, tak tego oczekujemy.
Ale rzeczywiście jak patrzę na ten wykres, no to widzę tak, że restauracje, bary, knajpki, kawiarnie są na tej naszej liście dosyć daleko, że nie potrzebujemy tego życia towarzyskiego pod oknem.
Znaczy, to będzie tylko moja interpretacja, ja do końca nie wiem, dlaczego tak właśnie jest, ale tak sobie po pierwsze intuicyjnie sobie potrafię to zinterpretować w ten sposób, że powiem, wyjście do kawiarni, wyjście do baru ma być wyjściem poza miejsce zamieszkania. Tak więc schodzenie na dół do baru to nie jest coś, co lubimy. Druga rzecz, wydaje mi się, że bardzo wiele osób po prostu lubi spokój, więc jeżeli oczekuję, że pod moim domem będą się spotykały grupy, które mają prawo zabawić się i hałasować, no to nie chciałbym tego mieć. Tak? No i trzecia rzecz, to wydaje mi się, że nam się kojarzy, mimo wszystko Polakom wydaje się, kojarzy się restauracje, bary z centrami miast. I jak już wspomniałaś o Poznaniu, no to Stary Rynek nie jest miejscem, gdzie ludzie chcą mieszkać, bo tam jest jedna wielka impreza cały czas, tak? Więc to jest coś, czego unikamy. Więc wydaje mi się, że to jest absolutnie uzasadnione. No i ostatnia rzecz, która jest też istotna. Pamiętajmy o tym, że my, jak ja mówię o wynikach, to generalizuję te wyniki. Natomiast są różnice między grupami, są różne okresy w naszym życiu, kiedy chcemy czegoś innego. I to jest coś, z czym absolutnie musimy, czego absolutnie musimy być świadomi.
Mhm. No tak, mamy różne potrzeby. Cytujesz też inne badania w swoim tekście i przeglądając te wyniki, pomyślałam sobie, że takim idealnie zbalansowanym osiedlem, idealnie zrównoważonym miejscem zamieszkania byłoby takie, które właśnie zgodnie z tym raportem OECD jest gęste, więc nie zajmujemy zbyt dużo przestrzeni przyrodzie,
Mhm.
ale za to mamy widok na ścianę porośniętą bluszczem, a w telewizji leci cały czas jakiś program przyrodniczy. I wtedy będzie super.
Tak, te badania, o których opowiadasz, mnie samego zaskoczyły bardzo i powiem szczerze, że nawet mnie zainspirowały do tego, żeby szukać dalej. Są badania, które pokazują, że wystarczy nam spoglądać telewizor, żeby oglądać programy o przyrodzie, żeby to działało na nas uspokajająco. Tak? Więc mamy mnóstwo badań. To jest całe bazy po prostu badań pokazujących, że bliskość zieleni, obcowanie z przyrodą, patrzenie na zieleń, dźwięk, który słyszymy z zewnątrz, to jest coś, co bardzo pozytywnie wpływa na naszą psychikę, prowadzi do równowagi i daje nam wypocząć. Więc to jest coś, o czym nie możemy zapominać. Dlatego jakby problemem współczesnych miast jest między innymi to, że my chcemy mieć z jednej strony wszędzie blisko, ale z drugiej strony chcemy mieć przestrzeń, w której ta zieleń się pojawi. Tak? Z tą zielenią będziemy mogli spokojnie obcować. Więc o ile z raportu OECD, o którym między innymi wspominamy dzisiaj, pojawia się jasny przekaz, dążmy do tego, żeby ludzie żyli na jak najmniejszej przestrzeni, żeby zajmowali jak najmniej przestrzeni. Tam się pojawia też pytanie, no dobrze, ale jak to zrobić, żebyśmy jednocześnie dawali ludziom przestrzeń do tego, żeby mogli normalnie funkcjonować. Więc to są rzeczy, którymi zajmują się mądrzejsi ode mnie. Ja nie próbuję tutaj znaleźć recepty.
Pamiętam też taki odcinek Ekonomii Szczęścia, w którym opowiadałeś o efekcie Roseto. Jak to się ma?
Tak, to jest...
Tak, jak to się ma do tego, o czym mówisz?
To może krótkie wprowadzenie dla tych, którzy nie słyszeli o tym efekcie. Jest takie, no teraz już nie jest, to jest część miasta, ale kiedyś to była miejscowość, która była umiejscowiona w Pensylwanii w Stanach Zjednoczonych, zamieszkana głównie przez Włochów. I w którymś momencie pojawiły się statystyki pokazujące, że pomimo tego, że oni jedzą niezdrowo, piją wino, palą papierosy i pracują w bardzo ciężkich nawet na ówczesne czasy warunkach w fabrykach i kamieniołomach, to żyją długo. Okazało się, że to nie może być przypadek, więc wysłano tam naukowców, którzy mieli na zadanie sprawdzić, ale o co tak naprawdę chodzi, co jest przyczyną. No i właśnie, najpierw zbadano dietę, ale potem się okazało, że ta dieta nie jest najlepsza. Potem sprawdzono geny, też wykluczono efekt genetyczny i w końcu zaobserwowano, że tym, co charakteryzuje tę społeczność, są bardzo bliskie, oparte na współpracy i pełnym zrozumieniu relacje międzyludzkie. Efekt Roseto dzisiaj pokazujemy, że może, dobra, to źle zabrzmi, mam nadzieję, że nikt nie weźmie tego dosłownie, ale możesz pić, możesz palić, ale jeżeli masz dobre relacje, będziesz i tak żył dłużej, tak? Więc to jest coś, co wynikało z tych badań. No i teraz pytanie jest, co z tym zrobić? Co z tym zrobić? Jak wykorzystać w praktyce to, co wynieśliśmy z tamtych badań? Wydaje się, że mimo wszystko my jakby sami jesteśmy za to najbardziej odpowiedzialni, żeby sami te relacje tworzyć. Nie możemy jakby czekać na to, że ktoś z zewnątrz jakoś to zorganizuje tak, żebyśmy my te relacje tworzyli.
To słuchaj, to ja mam taki pomysł na idealne sąsiedztwo, ponieważ jak wspomniałeś, mieszkańcy Roseto byli migrantami, którzy przybyli do obcego sobie kraju, więc no pewnie też z tego względu trzymali się razem, bo mieli jakieś wspólne wyzwania, wspólny problem do rozwiązania. Musieli się jakoś grupowo zaadaptować do tych nowych dla siebie warunków. Ja mam pomysł na takie idealne sąsiedztwo. Budujemy gdzieś w zieleni, w błocie po prostu. Nie robimy chodników. Osiedle łanowe. Tam się wprowadzają ludzie i oni muszą sobie poradzić z tym wyzwaniem, jednoczą się, a zieleń mają nadal dookoła.
Znaczy absolutnie jedna z rzeczy, którą sobie uświadomiłem, kiedy analizowałem badania, To jest to, że to, co zbliża ludzi, to problem, wspólny problem. Oczywiście to nie jest tak, że teraz życzę komuś problemów, tylko mówię, że jeżeli mamy jakiś wspólny problem, to jednoczymy się wokół tego, co ten problem wywołało, więc to jest, wydaje się, dobry pomysł. Z drugiej strony jestem przekonany, że sama przejechałaś kilka razy osiedlami, które dawno temu powstały, gdzieś na polu, a tej drogi tam ciągle na przykład nie ma, tak? Że ciągle są dziury. I to może znowu oznaczać, że gdzieś na którymś etapie czegoś zabrakło, żeby ci ludzie się zjednoczyli w rozwiązywaniu tego kłopotu. Ja próbuję sprzedawać tezę, że tym najistotniejszym jest ktoś, kto jakąś część tej społeczności pociągnie za sobą. To jest ciężka praca. Tworzenie społeczności to jest ciężka praca. To głupie zorganizowanie tego, żeby ojcowie grali w piłkę, wymaga od kogoś załatwienia boiska, załatwienia piłki i sprawdzenia, czy odpowiednia liczba osób się pojawi na meczu. Tak? Więc to jest coś, o czym musimy pamiętać. No i teraz możemy tworzyć super przestrzenie, możemy robić projekty, które służą spotykaniu się. Ale jeżeli będziemy mieli dom kultury, ale w tym domu kultury nie znajdzie się ktoś, kto stworzy teatr amatorski albo chór, albo będziemy mieli świetne boisko, ale nie znajdzie się ktoś, kto będzie to boisko używał, no to nic z tego nie wyjdzie. Dlatego to jest trudne do badania. Badań na ten temat jest bardzo niewiele. Zwykle są to badania dotyczące kogoś, kto jest przedstawicielem jakiegoś samorządu lokalnego albo jakichś władz lokalnych, ale w mojej ocenie to człowiek jest tym, który sprawia, że społeczność się tworzy. Od kogoś to się zaczyna.
Czyli potrzebujemy tych lokalnych liderów. Myślę zresztą, że problem skąd wziąć piłkę jest dużo ciekawszym, takim sympatyczniejszym problemem do rozwiązania niż problem jak dojechać do najbliższego sklepu, kiedy nie ma drogi ani autobusu.
Tak, to absolutnie, no, absolutnie. Są problemy oczywiście takie, których nie jesteśmy w stanie rozwiązywać na poziomie mieszkańców, tak? Potrzebujemy interwencji władz, ale z drugiej strony to mieszkańcy się zorganizują i ten nacisk na te władze mogą wywrzeć.
Mhm. Czyli no, po prostu nie ma prostych odpowiedzi. Ani nie jest tak, że gdzieś daleko w polu najlepiej mieszkajmy pod lasem, ani nie jest tak, mieszkajmy w gęstym, a jako jedyną zieleń miejmy Bluszcz.
Nie, wiesz co, ale to też jest, pozwolę sobie na prywatę, w miejscu, w którym ja mieszkam, jest właśnie dokładnie tak, jak mówię, czyli mamy ludzi, którzy mieli pomysł, mieli zaparcie, mieli energię, włożyli dużo pracy po to, żeby coś powstało i to rzeczywiście zadziałało. W okolicy, w której są trzy wsie, jest orkiestra dęta, jest chór, jest chór taki dla seniorów, jest teatr amatorski, teatr amatorski dla dorosłych, teatr amatorski dla dzieci, jest klub sportowy, drugi klub sportowy, tak? Są pikniki, są spotkania, jest mini olimpiada. No, jak ja opowiadam to ludziom, którzy żyją na osiedlach, to oni nie wierzą, tak? Że coś takiego można było zrobić. Ale podkreślam, ja się czuję często jak pasożyt, bo ja korzystam z tego, co ludzie zorganizowali. Ja chętnie w tym uczestniczę, ale jakby nie podejmuję się tej roli prowadzącego, roli lidera, chociaż nie lubię tego słowa, ale niech będzie lider. Natomiast byli ludzie, którzy w którymś momencie uznali, no dobrze, załóżmy orkiestrę, tak? Zobaczmy, jak to będzie działało. No i działa.
Ale rozumiem, że jakieś warunki brzegowe też zostały spełnione, w sensie orkiestra nie musi się spotykać na ulicy.
A to też jest paradoks, bo no właśnie, teraz mamy Dom Kultury, ale wcześniej orkiestra ćwiczyła w szkole, tak? Także jak się przechodziło wieczorem w okolicach szkoły, to z każdej klasy leciał inny instrument, także to było coś, co jakby obserwowaliśmy. No właśnie, ale to też jest tak, że orkiestra się dogadała ze szkołą, tak? I wszystko zadziałało.
No tak, to też jest dosyć istotne, że ta szkoła jest, ponieważ bywają i takie osiedla, gdzie do tej szkoły jest trochę daleko albo jest zbyt gęsta, by dało się tam wcisnąć chociażby batutę.
Dokładnie tak, absolutnie się zgadzam.
Rozmawiamy w ramach projektu Zaprojektowane po ludzku. Podczas tej edycji szukamy szczęśliwych sąsiedztw, takich sąsiedztw, które mają zarówno dobry ten hardware, czyli tę infrastrukturę, czyli jest ta szkoła, czy dom kultury, czy jakieś inne pomieszczenie, w którym można się spotkać, albo przynajmniej dobry plac.
Mhm. Albo przynajmniej dobry plac.
I szukamy też takiego dobrego sąsiedzkiego software'u, czyli właśnie takich fajnych, ciekawych inicjatyw. Czy są jakieś projekty, na które ty czekasz szczególnie? Jakiś taki projekt, który jak zobaczysz, jak już siądziemy w tej kapitule i będziemy wybierać, oceniać, to powiesz tak, chcę, żeby oni się znaleźli w finale.
Doświadczenie uczy mnie, że cokolwiek ja sobie wymyślę, to i tak kiedy dostanę informację o tym, co ludzie robią, to i tak będę bardzo pozytywnie zaskoczony, więc na razie jestem po prostu bardzo entuzjastycznie nastawiony do tego, żeby zobaczyć, co uczestnicy naszego konkursu nam zaproponują. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wydaje mi się, że mimo wszystko, tak jak tutaj podkreślałem wcześniej, wydaje mi się, że sąsiedztwo tworzą ludzie, więc ja jakby raczej jestem nakierowany na to, żeby szukać takich elementów czysto ludzkich, relacyjnych, a niekoniecznie architektonicznych. Zresztą od tego są inni w naszej kapitule, którzy doskonale się z kolei na tym znają, jak architektura, jak planowanie, jak rozkład wpływa na sąsiedztwo. Natomiast ja zdecydowanie staram się myśleć o ludziach, relacjach, może inicjatywach, które skrzyknęły ludzi wokół jakiegoś właśnie problemu, który udało się rozwiązać. Tak? Nie wiem, tak naprawdę nie chciałbym się nastawiać na cokolwiek. Z otwartą głową czekam na to, co napiszą nasi uczestnicy.
Czyli czekamy jeszcze do 6 kwietnia na zgłoszenia, no i później będziemy szukać niespodzianek, no bo tak jak sam stwierdziłeś, ludzie potrafią zaskoczyć i bez sali prób stworzyć orkiestrę dętą. Grasz w tej orkiestrze?
Dokładnie tak. Nie, nie, ja gram w piłkę.
Aha, <laughs> okej, super.
<laughs>
Dziękuję pięknie. Dziękuję Państwu. Naszym gościem był Piotr Michoń, profesor Uniwersytetu Ekonomicznego, ekonomista szczęścia.
Bardzo Państwu dziękuję.
To był podcast Wysokich Obcasów.